Cześć, tutaj Tomoki. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem o trzęsieniu ziemi w Kyoto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, bo dzisiaj jest rocznica tej katastrofy. Około sześć tysięcy pięćset osób zginęło. W tamtym czasie moja rodzina mieszkała w Kobe. Na szczęście wszyscy byli bezpieczni. Po trzęsieniu tata wrócił do domu z pracy i poszedł z mamą i moim bratem do szkoły, który był miejscem ewakuacji. Ale niestety nawet tam nie było bezpiecznie, więc pojechali samochodem do Osaki, bo to było bardziej bez- bezpiecznie. Powinniśmy pamiętać o tym dniu, aby przygotować się na możliwe trzęsienie ziemi w przyszłości. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za uwagę. Do widzenia i dobranoc.